Proszę Państwa, porozmawiajmy dzisiaj o instrumencie DEXIBELL VIVO S7. Jest to, jak Państwo widzicie, popularnie nazywany instrument parapetem. Parapet dlatego, że przypomina parapet i dlatego, że jest mały. Nie trzeba wozić ze sobą wielkiego, naturalnego fortepianu, czy też jego elektronicznej imitacji. Jak wiemy, osiągnięcia w tej dziedzinie w dużych fortepianach, jeśli chodzi o jakość dźwięku, już są wysokie. Natomiast z parapetami, czyli z syntezatorami, które chcą imitować dźwięk fortepianu, bywa różnie. A zwłaszcza jeśli chodzi o instrumenty w zakresie cen poniżej 10 tysięcy. I tutaj się zawsze pojawia problem, ale problem zwłaszcza dla kogoś, kto chce być pianistą, a nie tylko klawiszowcem. Ten instrument, jak już mówiłem, DEXIBELL VIVO S7, oferuje nam pianistom możliwości osiągnięcia satysfakcji dźwiękowej. I to jest rzecz tyleż oklepana, co niebagatelna, bo posłuchajcie Państwo, można zagrać na tym instrumencie ogromnie, wyzwalając swoją wyobraźnię, bo ten instrument ma całe spektrum od artykulacyjnych możliwości po brzmieniowych, ale przede wszystkim jego główną cechą jest rasowość brzmienia. Zajmę się kilkoma detalami, żeby to wszystko jakoś sobie poukładać. Jeżeli mówimy o artykulacji, czyli sposobie wygodnego wydobywania dźwięku, na jakim nam zależy, to przede wszystkim mam tu na myśli krótki dźwięk i jego opozycję, czyli długi dźwięk. Zestawienie tej krótkiej nutki z długą nutą jest bardzo trudną rzeczą do zrobienia w przypadku konstruktorów takich instrumentów, na jakim teraz gram, ponieważ długość dźwięku musi być naturalna i tutaj w przypadku twórców Dexibella udało się to zrobić. Posłuchajcie Państwo, że ten dźwięk nie gaśnie. On jeszcze trwa, on jeszcze trwa i daje nam wrażenie brzmienia naturalnego, jak na naturalnym instrumencie. Struna Struna pobudzona w sposób agresywny dostaje tak dużej energii, że ona potrafi rzeczywiście dać odczucie gry jak na naturalnym instrumencie. Jest to bardzo ważne przy budowaniu jakichkolwiek dramaturgii muzycznych, bo to tak jak u śpiewaków, u pianistów, którzy potrzebują brzmienia, długość dźwięku ma ogromne znaczenie, bo wszyscy ćwiczymy na długich dźwiękach. Wszelkie szerokie faktury, szerokie, czyli z dużą ilością dźwięków. Wow, pograłem sobie i jeszcze mnie to wciąga. Jak widzicie Państwo, ten instrument prowokuje. To jest, <clears throat> dlaczego w ogóle się zastanawiamy nad posiadaniem przez pianistę takiego instrumentu? Ano dlatego, że on może dawać nam możliwość odczucia fortepianu na przykład na estradzie, gdzie nie możemy wtarmosić wielkiego fortepianu, albo akurat gdzie zabrakło nam grand toucha. I tutaj mamy ofertę, że zajmując bardzo mało przestrzeni, obok mnie może siedzieć gitarzysta, basista, perkusista. Ja mogę używać brzmień stricte fortepianowych, jak na przykład w piosence.